Cześć, witajcie, witajcie w następnym odcineczku na kanale. Dziś wyruszymy sobie w podróż. Tylko właśnie, jeszcze o jednej rzeczy zapomniałem. Jak nie biorę, pomyślałem sobie innych rzeczy, typu no tu tam diamentowy kilo, diamentów jeszcze nie biorę. Na razie w ogóle zobaczymy, co znajdziemy. Tylko takie podstawowe i sobie włączymy jakiś poziom trudności. Niech będzie na normal, sobie włączymy. Tymczasowo, żeby była jakaś większa przygoda. Tylko się widzę, ściemnia, to się prześpimy. No bo sobie myślę, że nie mam pomysłów tutaj, co mam zrobić w tej bazie więcej. O, magazyn. Tam miał być sztuczny nether, ale mi się tymczasowo nie chce robić. Tu jest zejście do kopalni, no to jest wieża. Więc ja tak no nie wiem, co mam tu robić. Jakieś plany były, ale że już od dawna tu nie nagrywałem ani nic, to poszły se. No i co, no bo tu jest jeszcze jedno miejsce, bo tu zrobiłem tam jakiś ogród czy coś, no. No nie wygląda to może najgorzej. Już też pięknie nie. Zwłaszcza tamten zamek mi się najbardziej nie podoba. W sumie jest w ogóle bezsensowny, ale go się kiedyś jeszcze przebuduje i tu też się coś wybuduje. Tylko to w przyszłości. Nie wiem, czemu lagi są, dawno nie byłem na serwie, czy co? Może to przez to, że jest nowa wersja. Więc wyruszamy teraz w po- podróż. No. W tamtą stronę, z jakiejś, no nie wiem, z dwa tysiące kratek może przypłyniemy. Zobaczymy. Jakiś, czy jakiś ładny biom zobaczymy. W drodze może coś odkryjemy ciekawego. No bo tu nie mam ani nowości żadnych, ani nic, ale w sumie sobie zrobię jeszcze screen akordów bazy i płyniemy. Nie wiedział, jak wrócić. I po prostu teraz na tym odcineczku, nie wiem, no popłyniemy trochę. Poszukamy coś, może poeksplorujemy. Może akurat będzie coś ciekawego. Najwyżej gdzieś skręcimy lewo, prawo, nie wiem. No, sawanna, to ją wolałbym jednak ominąć. Chyba że to pustynia? Nie, to też to jest sawanna. Chyba że tak pół na pół. To to ominiemy. Widzę, że tam też jest. Nie wiem, co jest, czemu tak laguje. To płyniemy sobie ją od lewej strony. Odbijemy trochę.
Hmm, chyba że zmniejszymy trochę. No, tu zostawimy. Optifine by się przydał, ale to na pełna wersja. Chociaż nie, to jest pełna wersja, to tu by był. A może teraz będzie dobrze. To gdzieś trzeba płynąć i gdzieś popłyniemy jakieś. Bo pomysłu na bazę jeszcze nie mam. Tu jakiś ląd jest. Ale płynę, bo tak... Myślałem, że coś tu jest, ale chyba jednak nie. O, tu mamy wioskę. No to... Jakbym wiedział, że tak nie za daleko jest wioska, to jednak bym miał projekt na dzisiaj, byśmy robili farmę żelaza. Ale to najwyżej. Jakby to będzie teraz tak, wszystko jest jakby w jednej playliście, nazwa też będzie serwa ta sama i nazwa wszystkiego to samo, tylko po prostu teraz jakby zaczyna się, będzie nowy okres, czyli druga baza. To sobie też trze- trzeba zrobić screen akordów, że tu wioska jest w razie co. Znowu dżungla. I znowu sawanna, to tak odbijemy trochę. Outpost. Pójdziemy się może polać trochę. Chociaż na P V P to mi srała, bo idzie teraz. Dawno się nie grało w Minecrafta. Fajny teren nawet tu by był. O Boże, znowu sawanna. Ale widzę znowu ocean, to fajnie. Obrabujemy. No, nie wiem co jest. Aksolot. E, Boże, nie. Nie aksolotle, tylko te. Dobra już. Możecie konie odejść. No fajnie, fajnie. Ale teraz go nie będziemy, nie będę ich wypuszczać. Bo jak je się piś oswajało?
No co?
No te duszki nowe, co jak weksy wyglądają, te niebieskie.
No, nie pamiętam.
To później się sprawdzimy. O, są też ten. Nie wiem, czy to się zabijało? Pancerniki?
Chyba jak się
Dobra, jednego zrobimy dla próby. A, jednak nic nie dropło. Dobra, to drugiego <laughs> oszczędzimy, sorry młody. Czy nie młody, tylko. Gdzie macie wejście? Naprawdę byłem obok wejścia, nie widziałem. To jest, je sprowadzę do bazy, albo nawet mogę do obydwóch. Dajcie. O, mamy róg. W sumie <laughs> jeszcze rogu nie miałem chyba. Na żadnym serwie, tak wiesz, poza tym jak się na tych, na cheatach pra- sprawdzało. Może jak weszły dopiero. I one chyba ma, miały różne dźwięki, co nie? Rogi. Ja mam taki, co wydaje dźwięk, wiesz, jak raid się rozpoczyna. Tego się nie opłaca nosić. Butelki z expem. Resztę weźmiemy. Przecież ziemniaki też mam, to wywalę. Dobra, nie chcę wam mi się z wami lać. Płyniemy dalej. Trzcinę, trzcinę mamy, ale możemy w sumie zebrać. Nie wiadomo, gdzie wylądujemy. Na jakim biomie. Kelpy zepsute. Ciekawe, od czego one się zepsuły. Myślałem, że... Nie, to jest wrak. Ja myślę, że to dirt jest. Z moim wzrokiem nie najlepiej. Mapa będzie? Nie. Papier. Mech se weźmiemy, zupek nie chcę, papieru też nie chcę. My mamy te włączone? Nie, to od kiedy są takie kulki? O, mamy mapę. Pióra niepotrzebne, ale jeszcze chyba było jedno pomieszczenie, tak mi się zdaje. Kapitana jest. Jest skrzynka. No, trochę lazurytu. Trochę żelaza. Boże. Ten emerald, tego samorodka nie bierzemy. Nie top się, chłopie. Gdzie ta mapa wprowadzi? Tam gdzieś? Trochę przepłyniemy i zobaczymy, czy się zacznie generować. Czy to bardziej w tamtą stronę.
Może w ogóle do tyłu, ale nie wiem. Dawno nie używałem tych map, to nie pamiętam. Nie wiem, ile one, jaki zasięg one działają. Hmm? Tylko nie wiem, się na razie nic nie generuje. Trochę jeszcze przepłyniemy. Kolejna wioska. Nie, nic się nie generuje. To chyba do tyłu? Świątynia Guardianów? No nie wiem, zawsze w którą się stronę szło. To też by było fajne, bo w sumie nie, nie jakoś daleko od... Jo, nie, czekaj, jak kropka się zmniejszyła, to znaczy, że jesteśmy jest, jeszcze dalej, co nie? Czyli ten, czyli to do tyłu ogólnie.
Bo wtedy będzie widać.
No nie, no bo za... O, teraz jest... Widziałeś ją?
No.
I tu jak byłem, to była mniejsza, to... Może, bo ja tak rzadko skarb w ogóle kopałem.
Witam.
No. Dobra. Teraz wyjdź. Dobra, żartuję. To znaczy, że to gdzieś tam chyba. Co to było? Trzeba zapamiętać. Za wioską jest pile... te wieża pillagerów, a za nią jest... No ten... Guardianów. Nie wiem, czy znowu źle? Nie chcę, żeby to był jakiś długi odcinek, ale no... Musimy miejsce znaleźć. To pewnie z godzinę będzie trwać. Nie no, mam nadzieję, że krócej trochę. No nie wiem. O, jest, generuje się. To znaczy gdzieś... A, szkoda, że akurat w tą stronę, a nie w tą drugą.
Nie, to jest góra. Tam. No to idę. To jak tam? No to wybrzeże musi być, a tu jest sawanna. To nie tu, to musi w drugą iść. Tak nie ogarniam tych map. No, to już jest tu. Pieseł, a nie mamy kości. Co? To wezmę innego. Najwyżej, no. Nie pierwszy, nie ostatni raz przecież psa spotykam. Teraz jak to było? To trzeba było stanąć w tym iksie. Wprost w tym iksie. To chyba nie jest pod kamieniem, co nie? Na jakie to się głębokości może? To się tylko pod piachem, co nie? Tu jest piach. Ale rozkop... No sprawdź, jakbyś mógł. O, jest, dobra. Na zdrowie. sto lat. Zobaczymy, co tam dla mnie przygotowali. No, emeraldy, to serce oceanu, złoto, pryzmaryn i rybki. To se też weźmiemy. I lecimy dalej. Mapa niepotrzebna.
Się w końcu zgubimy, mi się zdaje. To ma być dwa tysiące kratek właśnie, ile jesteśmy. Nawet nie wiem, gdzie zaczynałem. No tak chyba z tysiąc na razie przeszliśmy. Plus minus. Znaleźliśmy świątynię. Po drodze. T N T według ciebie brać, czy nie?
No, przybiorę.
No się przyda. Uuu. Znowu na zdrowie. Jeszcze raz na zdrowie. Knockback. Taka trochę bida. Siodło jeszcze. Chociaż siodło mam. W sumie, ale wezmę. W sumie to jest najgorsze, jak nie masz tych shulker boxów, że idziesz, idziesz i wiesz, nie masz co włożyć. A to co to jest? Coś zbagowało? A nie, to, to jest drzewo? To jest drzewo. I Pieter. A to kiedy się na powierzchni generowały? Ej, druga. Nie, to jest wioska. Te drzewa.
No one się zawsze generują, one wskazują i są te jakby.
To, to jest raz, dwa, trzy. To ja sobie też zrobię screena. <laughs> Jeszcze... No, dwa tysiące dwudziesty piąty. Idę po raz kolejnych...
Liczymy?
Idę po raz kolejny obrabować. Coś, co nie jest moje. Może coś będzie. W sumie nawet nie wiem, w, w których domkach coś jest. Nie. Ten jest! I dobrze, że wziąłem siodło. Mamy wielbłąda. Będę na wielbłądzie jechać.
Najpierw sprawdzę, co tu jest. Tu chyba nic w tych domkach nie ma. Małych. Chyba też nie. O, tu jest kowal. Co mi dasz? W sumie to nic ciekawego. Kilof, mieczyk. Jak będę miał, to ich wywalę. A płytkę mogę wywalić. Coś jeszcze? Mech jeden wywalę. Wielbłąd, jedziemy. I tylko jak go, ja go przetransportuję. On w łódce może płynąć? Pokaż. No nie uciekaj, jesteś mój. Nie może on płynąć w łódce? Hm? Od kiedy tak jest?
Ale co?
Że wielbłąd w łódce nie może płynąć.
Nie wiem.
No to co, nie wezmę cię, kolego. Żyj se. Kolejny wrak statku. Niech się te pustynie w końcu skończą. Bo ile to już jest kratek? tysiąc sześćset. <laughs> To blisko tego, co chciałem. Dwa na coś pojecha-, poleciałem. Chyba sto coś była początkowe koordynaty moje. Znowu będzie skarb. Najpierw zacznijmy od tego. Diaksy jakieś? Nie, żelazo. Emeraldy, złota nie biorę. Co mam wziąć? Stąd mi się coś przyda? Nie mam miejsca. Są drzwi? Są drzwi. Nie. Wejdź. Aha, nie ma mapy. Czy jestem ślepy? Nie ma mapy. W sumie nawet z jednej strony dobrze, bo nie mam i tak gdzie to włożyć. Ach, jeszcze będę musiał to wszystko przywieźć. Moje. Fajnie by było podwodną bazę zrobić, tylko gdzieś by musiał być jakiś ląd blisko bardzo. Więc wiesz, tą rafę koralową. A to może na kiedyś pomysł.
Chyba trochę pechowy świat tu mam. Ocean, ocean, ocean i nic więcej. Myślałem, że kolejna Guardianów posiadłość, a tu nie. Znowu pustynia? Znowu. Trochę odbijmy w lewo. Jakiś kamienisty biom. Chyba nie, czy to jest pustynia, myślę. Dobra. Kolejny outpost. Ty mogłem tę łódkę z, ze skrzynką zrobić. No nie, to i tak by nie, nie przeszło. Bo chyba wszystko wypada, co nie z tej skrzynki. Jak ją rozwalisz. Masz łódkę ze skrzynką. Jakie te biomy to są do dupy w, te, w tym tutaj rejonie. Jak to się w ogóle nazywało? Wooded Badlands. To chyba z tamtej strony może płyniemy. Bo tu? Między? No już jest trzy tysiące nawet. Kopalnia jeszcze.
Dobra, jakoś się przedostanę przez te góry. No to witajcie po tej przerwie. Znalazłem miejsce w miarę, tak przynajmniej na moje, odpowiednie na nową bazę. Takie trochę spore koordynaty, więc tu se zostawię skrzynkę. I co? Będę musiał tu nas wnosić rzeczy z bazy. I wtedy będziemy mogli zacząć coś robić. Trochę rzeczy znaleźliśmy po drodze. Dużo też przydatnych rzeczy. Jeszcze jakieś nowe strasznie. Nowe, no. Nowe o tyle, że wiem, że są wioski blisko. I co, no dwudziesty czwarty level będziemy musieli stracić, ale no. Mnie nawet fajne miejsce. Tam jest część chyba pustyni, tu jest dżungla. Tam jest sawanna, więc trochę biomów. Takie według mnie fajne ukształtowanie terenu. Można coś na górce zrobić i tu takie fajne zejście. Tu jest też, jak będzie morze, czy tam nie wiem, zwierzęta to są. Jeszcze raz w razie co, żeby na pewno był zrobiony. No to co, no to, to będzie na dzisiaj koniec. Coś się postaram wykombinować na następny odcinek. Jakąś budowlę. Może coś zacząć budować. Na pewno sobie tu pownoszę rzeczy. Tylko myślę, że nie będę wnosić wszystkich surowców, tylko tam głównie kamień, jakieś tam tego typu rzeczy, na przykład ten, trochę sobie tam żelaza na pewno zostawię, bo na pewno nieraz jeszcze tam pójdziemy. Coś tam dokańczać. Jeszcze jakieś trzeba będzie zrobić wygodne połączenie, bo jednak no to trochę kratek jest. cztery tysiące prawie jesteśmy na minus, a chyba zaczynaliśmy na sto coś, więc... Więc co, no to to będzie już koniec. Więc cześć, nara.